Siemanko, siemeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, yy, w kolejnej serii na moim kanale, jest ze mną Hemek.
Siemaneczko.
Dzisiaj gramy G T A, to będzie nowa seria na moim kanale i sorry, że jeszcze mnie nie było yy, bardzo dawno, bardzo.
Temu.
Yy, yy, dlatego, że ten, yy, yy, tego w ogóle szkoła, yy, jeszcze nie chciało czasami mi się nagrywać i jeszcze w ogóle wiecie, te święta i to w ogóle wszystko. Dlatego nie nagrywałem i w ogóle też czasami mi się też nie chciało, więc... Jeszcze mam drugi kanał, ale to będzie później. Teraz nie. Dobra. Ja będę przeminał, bo muszę, niestety. Muszę zdobądź, zdobądź autobus. Zatrudnić.
Tutaj to piszę. Nawet na niebiesko autobus. Hm.
No dobra.
Jesteśmy Franklinem. <laughs>
No dokładnie, to trzeba powiedzieć. I już mamy wszystkie postacie, znaczy oprócz tej czwartej. Jeśli wiecie, kto to jest, to piszcie w komentarzu. Ale my chyba wiemy, nie? To jest chyba ta taka baba jakaś.
Jakaś kobieta.
Zobaczyliśmy na internecie.
Bo jak trzech chłopaków, jedna kobieta.
To można zasuwać. Dobra, autobus jest.
Można się brać.
Jeszcze.
Nie, auto to zostawimy.
No, to jest fajne auto. No, takie gówno trochę. Jakby tak było w prawdziwym życiu, to ja bym to wziął. Chociażbym nie wyjechał. Dobra, czekajcie. Jeszcze pyk. Dobra, tu. No to już wiem, gdzie autobusy brać.
A to bliziutko jest do tego, co ty masz. Chyba po kogoś masz. Albo po...
Tak, chyba tak.
Jezuniu.
Bo ja by rozejrzeć się po autobusie. A. Okej, dobra.
A po typa idziesz. Jedziesz.
Tak, chyba tak.
Bo tak jak blisko, no to tam jest stacja pewnie ta autobusowa. Chyba autobusowa. Autobusowa.
No. Tak.
Jak ten. Yy, jak po, nie pociąg, tylko statek.
Dobra, kolejny. B. To chyba wszystkie miejsca mają być zapełnione.
No chyba tak.
A później zabić wszystkich. To ile tych stacji jest tutaj?
No trochę. Popatrz, ile tam autobusów było.
Chyba dwa.
Dwa.
I tylko jeden gościu wchodzi na taką jedną stację, czy...
Paru.
Czego nie macie?
Pasów.
Dobra. Nie. A, to mam nie walić, bo chyba zesram się misję, nie?
Bałem się bać. Zamorduj cel. Strzelaj!
Okej.
To coś biegnie, czy co to robi?
To jest rower.
Aha. Nie patrzyłem tam. O dobra, widzę. Mogłeś przejechać to.
Policja skręciła, szukała.
Maksiu, jak nie trafisz...
Czekaj, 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 bo tu... To B jest głupie trochę, powiem.
No bo my wymówkę musisz mieć. Papier dzielną kogoś. No znowuż.
No, dawaj teraz. Już go nie ma. O, co to jest?
Tirowcy. O, poszedł w pizdu. Jeszcze mu... Albo nie, już nie.
Wysiądź z autobusu. Opuść obszar. Okej. Czekaj, wezmę ten rower.
A powiedz mi, po co brałeś tych ludzi, jak ich teraz zostawiasz?
Nie wiem. Tego ja nie wiem akurat. Okej. Chyba koniec misji.
To jest?
Ta jest, no. To jest.
Aha.
A, no to szybki.
Siedem tysiaków.
O, fajnie. Za jakieś takie małe misje dostajemy dużo kasy. Co teraz robimy?
Mamy mało kasy. Mamy tyle.
No, bardzo mało, bo straciliśmy na...
Osiem. Przerobienie, kupienie, wszystkiego.
No, jego strojów i w ogóle. Ale dobra, rowerem niech będziemy.
Maski.
Wejdźmy sobie do mapy. Yy.
Dużo mamy do kupienia.
No, ale czekaj, co my chcemy zrobić? Jest też Lester znowu? Bo dostaniemy kasę za to taką dziwną misję. Chyba już nie ma tego.
Nie.
Franklin.
Chyba że zamienimy się w kogoś i pójdziemy do coś innego. Bo to...
No, to zamienimy się w kogoś.
Towar. Tro, tre, Trevor by miał ten, na pewno misję.
Au! Dobra, przemienimy się w Trevora.
On będzie miał całe życie?
Jak widzicie, on ma cztery, ale nie wiem, gdzie on ma tę misję. To dobra, Michaelem czy Trevorem? To Trevorem, dobra.
No. Michael ma jedną.
Nie, nie opyla się robić.
Na plaży.
Gdzieś na plaży jest.
Pewnie bije się z kimś. Albo coś tam szuka. Albo się napił.
Chcę drinkę za dziesięć sekund. No dobra, się pobijemy.
Lewy sierpowy, prawy. I śpi.
I dobra, teraz...
Mógł nie pić tego drinka. O, widzę. T, Y, znaczy znak zapytania to jest ten. Misja u niego.
Mhm. No ale...
O kurde.
Strasznie daleko mam tę misję.
No to zobaczmy coś innego. O, tutaj jest blisko nawet.
Tak?
Nie, tam była taka najbliżej.
Tak?
No.
Dobra, pójdźmy tu.
Precyzyjnie musi za, za ten.
Żeby nie było o jakieś parę kilometrów. O, jest jego auto. Chociaż tym autem nie chce mi się tam jechać.
Tam, tam też jest takie fajne. Tu i jeszcze tam jest takie inne.
Tu jest też fajne.
No to też. O, to jest...
Wybije szybę, jak zwykle. Przecież to jest Trevor.
No. Uszkodził jeszcze ten. A tam takie same było.
No.
Aha. A właśnie mi o tamto chodziło, żebyś tamte wzięła, ale dobra. Pff, jaki składak. Chyba to był składak.
No dalej trochę kamerę, bo tak dziwnie trochę się jeździ.
Ale ci dupa szwankuje.
Myślałem, że to ten fajny taki ten. Taki parking, tam taka furę widziałem, ale musiałem misję.
Co on zrobił? Typka przejechał? Widziałeś to?
No.
Przejechał go i on tak stanął. Fuj.
Widzieliście to, czy nie? Nie.
Nie ma, nie, nie.
I tam kilometrów dwa,
dwa i dwa i dziewięć, siedemnaście, szesnaście, piętnaście. Będziemy tak liczyć.
dziesięć, dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa,
No nie umiesz liczyć. osiem, cztery, dziesięć, dwa, piętnaście.
osiem, osiemdziesiąt pięć, dziewięć.
Naprawdę umiej. osiemdziesiąt.
Auto to ja nie będę prowadził.
To wszyscy wiedzą.
Ale... G T A D.
Chyba, że jak, chyba, że jak będziesz, yy, jak będziesz miał dwudziestkę czy tam trzydziestkę, to będą yy, pady zamiast tych kierownicy gazu.
Zabiłem gościa, ale... Ja żartuję. No, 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 no.
To dzieci będą najlepsi. Będą jeździć.
Tak jeździsz tym.
Ja mam G T A pad. Od Xboxa. Bezprzewodowy.
Chyba już blisko jest.
Ta, sześćset.
Już parę, już parę, no właśnie, metrów.
Metrów, debilu.
To powiedziałem metrów.
Kilometrów.
Powiedziałem metrów.
Aha.
Halo. Głucho ścianę jak Batmobil, kurde. Tylko tak szwankuje pad, znaczy nie ten, tylko wiesz. Dlatego jest rozwalony.
Wierci się.
Wibracja.
<laughs>
To jest jego rodzinka pewnie. Dobra, bo to przełączymy.
Świry.
A, to nie była misja, to fajnie, fajnie, fajnie.
To ile kasy dostaliśmy? Za tą misję?
Zero.
Co to było? To był kwiatek czy jakiś...
Kwiatek, kwiatek.
Aha, myślałam, że to motor.
Ale to po co ja tu jechałem? No okej.
dziesięć minut już.
No to już chyba raczej nie, bo chcę to szybko wrzucić, żebyście to oglądali i... Bardzo was przepraszam, że mnie naprawdę długo tak nie było. Potem to włączyłem. Bardzo głupi pomysł. Więc może nagram jeszcze drugi, nie wiem, zobaczymy. Więc trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, subskrybujcie jeszcze. Najważniejsze, więc trzymajcie się. Cześć.
Siemaneczko.